Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Perhaps you have noticed uh, Jesus' repeated exhortation.
Pewnie zauważyliście wezwanie, które powtarza tutaj Jezus.
Beware, Jesus says.
Jezus mówi: strzeżcie się.
And then the second word, keep alert.
A potem mówi: uważajcie.
Again, in the next verse, he says, keep awake.
I jeszcze mówi: czuwajcie.
And the last verse of today's gospel,
A w ostatnim wersecie dzisiejszej Ewangelii
with an introduction, he says, I am saying this to all of you,
najpierw robi wprowadzenie, mówiąc: mówię to do was wszystkich.
keep awake.
Czuwajcie.
Four times repeated.
Powtarza to cztery razy.
Beware, be alert, keep awake.
Uważajcie, bądźcie gotowi, strzeżcie się, czuwajcie.
So what is this meaning? What is the meaning of this repeated exhortation?
Co ma oznaczać to powtarzające się wezwanie?
Let me give you a short uh, explanation of four dimensions of this uh, exhortation.
Chcę wam bardzo krótko przedstawić cztery wymiary tego wezwania.
First, a historical understanding.
Najpierw w rozumieniu historycznym.
Most probably Jesus was speaking this particular sermon in A D thirty-three, by the end of his life.
Historycznie najprawdopodobniej Jezus wygłosił to kazanie w roku trzydziestym trzecim, czyli roku swojej śmierci.
And in A D seventy,
A w roku siedemdziesiątym,
some three decades later,
czyli gdzieś trzydzieści lat, trzy dekady później,
the Romans laid siege to the city of Jerusalem
Rzymianie zaczęli oblężać miasto Jerozolimę
and set fire to the temple of Jerusalem.
i podpalili świątynię jerozolimską.
In the same chapter, chapter thirteen of Mark's Gospel,
I w tym samym rozdziale trzynastym, który słyszeliśmy z Ewangelii Marka,
verses fourteen and fifteen,
w wersetach czternastym i piętnastym, Jezus mówi:
Jesus says, when you see this no, siege of the city,
kiedy zobaczycie, że zbliża się oblężenie tego miasta,
flee, flee from the city.
uciekajcie z tego miasta.
And that Christians fled from the city
I faktycznie chrześcijanie uciekli z tego miasta
to a place called Pella.
do, do miejsca, które nazywało się Pela.
That's why the Jews were eliminated from the city, but not the Christians.
Natomiast Żydzi nie uciekli, dlatego oni zostali wymordowani w mieście.
Because the Christians fled to Pella.
Chrześcijanie uciekli do Pela.
So take alert, keep awake,
A więc bądźcie czujni, nie śpijcie.
to flee from the city.
Po to, by móc uciec z miasta.
That is one meaning,
To jest jedno ze znaczeń.
the historical meaning.
Historyczne znaczenie.
There is a personal meaning for each one of us.
Jest też znaczenie osobiste, skierowane do każdego z nas.
You do not know when the master of the house returns.
Nie masz pojęcia, kiedy wróci Pan domu.
He could come at nine o'clock in the evening,
Może przyjść o dziewiątej wieczorem,
at midnight,
o północy,
at the cock crow, three o'clock in the morning,
wtedy, kiedy pieje kogut, czyli o trzeciej rano,
or at dawn, six o'clock in the morning.
albo o świcie, czyli o szóstej rano.
Which means
A to oznacza,
we can die at any time.
że w każdej chwili możemy umrzeć.
The master of our master comes to take us where he is.
No bo nasz Pan przychodzi po to, żeby zabrać nam tam, gdzie On jest.
Jesus said, I am going to prepare a room for you.
Jezus powiedział, ja idę, odchodzę, by przygotować wam miejsce.
When it is ready, I will come back to take you,
Jak ten twój pokój będzie gotowy, to przyjdę po ciebie, by cię tam zabrać.
because I want you to be where I am.
No bo chcę, żebyś był tam, gdzie jestem ja.
And he was a carpenter.
A był cieślą.
Our room is not yet ready.
Czyli on pracuje nad tym naszym pokojem i on jeszcze nie jest gotowy.
When it is ready, he will come.
Jak będzie gotowy, to przyjdzie po nas.
Surely he will come.
Na pewno przyjdzie.
But when does he come?
Ale kiedy przyjdzie?
We don't know.
Tego nie wiemy.
Where we will die, how we will die, when will we die?
Kiedy umrzemy? Jak umrzemy? W jaki sposób umrzemy? Gdzie umrzemy?
These are kept secret
To wszystko jest utrzymane w tajemnicy.
for our own good.
Dla naszego własnego dobra.
Suppose you know the time of your death, what will you, what will happen to you?
No bo gdybyś wiedział, kiedy umrzesz, to co by się z tobą stało?
Will you do anything?
Czy byłbyś w stanie robić cokolwiek?
No, in the, in the easy chair, drinking some beer.
Nie, usiadłbyś sobie w fotelu bujanym i pił piwo.
So it is kept a secret
Dlatego to wszystko jest utrzymane w tajemnicy.
so that we think that we will live thousand years
Po to, żebyśmy sądzili, że będziemy żyć tysiąc lat
in, in hope, in preparation.
i przygotowywali się na ten czas.
So we have to be, we have to keep awake.
A prawda jest taka, że musimy być czujni,
That means be alert to die anytime, anywhere.
czyli być gotowi umrzeć w każdym momencie i w każdym miejscu.
Saint Paul wrote to the Philippians,
Święty Paweł napisał do Filipian:
my desire
moje pragnienie to umrzeć i być z Panem.
is to die and be with the Lord. If he allows me to continue in my body,
Ale jeśli On pozwoli mi nadal trwać w moim ciele,
it is for your sake.
to tylko dla was.
Let our desire be to die and be with the Lord.
Więc niech pragnienie każdego z nas będzie takie, by umrzeć i być z Panem.
He is the master of the house
Bo On jest Panem domu, Panem nieba.
of heaven. And he comes to take us to heaven.
I przychodzi, by zabrać nas do nieba.
That's a personal meaning.
I to jest to osobowe znaczenie.
Then there is an eschatological meaning.
Potem kolejne znaczenie, znaczenie eschatologiczne.
There was a judgment on the old covenant.
On.
Old, old covenant.
There was a judgment on.
On, on. On the,
Okay, continue. Just. Mm-hmm.
okay. The old covenant of the Old Testament,
Mm-hmm. W Starym Przymierzu, w Starym Testamencie
and there's, there should be a judgment, and there was a judgment.
było, w Starym Przymierzu była mowa o sądzie i ten sąd musiał nastąpić.
That was the destruction of the Temple of Jerusalem and the city of Jerusalem.
I ten sąd polegał na tym, że zostanie zniszczone miasto Jerozolima i świątynia jerozolimska.
The old covenant promised the Messiah.
Stare Przymierze obiecywało Mesjasza,
Only very few people welcomed the Messiah.
a tylko bardzo niewielu ludzi przyjęło tego Mesjasza.
So there was a judgment
A więc był sąd,
on the people of the old covenant,
był sąd nad ludźmi wypowiedziany, nad ludźmi Starego Przymierza
which happened in A D seventy.
i ten sąd dokonał się w roku siedemdziesiątym naszej ery.
We hear about war in Ukraine, the Holy Land.
Wtedy w tej chwili słyszymy o wojnie na Ukrainie i, na, i o wojnie w Ziemi Świętej,
So we understand what a war is.
więc my rozumiemy, czym jest wojna.
So the Jewish war of A D seventy
Ale teraz mówię o wojnie żydowskiej, która toczyła się w roku siedemdziesiątym naszej ery.
was a judgment on the people of the old covenant,
Ta wojna była sądem nad ludźmi Starego Przymierza.
and that That judgment
I ten sąd,
is a foretaste of the last judgment
ten sąd jest przedsmakiem sądu ostatecznego,
on the people of the new covenant.
czyli sądu, który odbędzie się nad ludem Nowego Przymierza.
We are the people of the new covenant.
My jesteśmy właśnie tymi ludźmi Nowego Przymierza.
So at the end of the world,
A więc na końcu świata
there will be a judgment
odbędzie się sąd
on the people of the new covenant.
nad ludźmi Nowego Przymierza.
How it looks like.
Jak ten sąd będzie wyglądał?
A, a glimpse is given in the judgment on the people of the old covenant.
Takie pew-, pewne malutkie wejrzenie na temat, jak będzie wyglądał tego, ten sąd, y, mamy właśnie w tym, w jaki Bóg przeprowadził sąd nad ludem Starego Przymierza.
So keep alert.
A więc bądźcie czujni.
When will be the end of the world?
Kiedy będzie koniec świata?
Who among us say that today the world will not end?
A kto z nas może powiedzieć, że to nie dzisiaj będzie koniec świata, a może będzie właśnie dziś?
Can any one of us say for surety the world will not end today?
Czy ktoś z was może z całym przekonaniem powiedzieć, że świat na pewno nie skończy się dzisiaj?
No, nobody can say.
Nikt nie może tego powiedzieć.
So any time it can happen.
A więc może się to stać w każdej chwili.
So keep alert.
A więc bądźmy czujni.
Keep awake.
Czuwajmy.
Are you to be afraid?
Ale czy mamy się tego obawiać?
Our Lord is coming now.
Nie.
<laughs>
Bo to przecież nasz Pan powraca.
And this leads us to the fourth explanation,
A to nas prowadzi do czwartego wyjaśnienia.
the ecclesiastical understanding.
Do rozumienia eklezjastycznego.
Jesus tells a small parable, one-line parable.
Jezus opowiada taką krótką przypowieść
A man, a certain man,
o pewnym człowieku.
the master of the house,
Ten człowiek był panem domu.
while leaving his home,
I kiedy opuszczał swój dom,
calls his uh, servants
wezwał swoich służących
and entrusts some responsibilities.
i powierzył im określone odpowiedzialności.
And he calls his doorkeeper
A potem wezwał jeszcze swojego odźwiernego
and entrusts with him also some responsibility.
i jemu również powierzył jakąś odpowiedzialność.
A man.
Pewien człowiek.
It is not any man.
Ale nie jest to jakiś tam człowiek.
This is Jesus, who is God, who became man.
Tylko tym człowiekiem jest Jezus, który jest Bogiem, który stał się człowiekiem.
He came, he came to this world
I to On przyszedł na ten świat
and lived on the earth.
i żył tutaj na ziemi,
He came to this world to deal with sin.
a przyszedł tutaj po to, by rozprawić się z grzechem.
And he dealt with the sin on the cross.
A z grzechem rozprawił się na krzyżu.
And he died there on the cross.
Tam na krzyżu umarł, został pogrzebany,
He was buried. On the third day, he rose again from the dead.
trzeciego dnia zmartwychwstał
And it was a bodily resurrection.
i było to zmartwychwstanie w ciele.
Bodily resurrection.
Zmartwychwstanie w ciele.
He did not leave his body, human body, in the tomb.
Nie zostawił swojego ludzkiego ciała w grobie,
But he rose with his body.
tylko zmartwychwstał razem z ciałem.
What kind of body?
Jakież to było ciało?
When he appeared to the disciples,
Kiedy ukazywał się uczniom,
he said to them,
to im mówił: popatrzcie na mnie.
look at me. I'm not a ghost.
Ja nie jestem duchem,
Ghost has no body.
bo duch nie ma ciała,
I have a body.
a ja mam ciało.
The women could hold on to his feet.
Kobiety mogły się przytulić do jego stóp.
Matthew twenty-eight seven.
Mateusz dwadzieścia osiem, werset siódmy.
The women were holding on to the feet of the risen Lord.
Tam czytamy o tym, że kobiety trzymały się stóp zmartwychwstałego Pana,
Thomas could touch him.
a Tomasz mógł go dotknąć.
He, the risen Lord, ate a piece of fish in their presence.
I w ich obecności zmartwychwstały Pan zjadł rybę, a więc miał ciało.
So he had a body. But that body did not have the constraints of material body.
Ale, ale to ciało nie miało ograniczeń ciała materialnego,
He could appear when the doors and windows were closed.
ponieważ po, na przykład potrafił pojawić się tam, gdzie były pozamykane drzwi i okna.
And Jesus ascended to heaven
A potem wstąpił do nieba,
with this glorified body.
ale razem z tym swoim uwielbionym ciałem.
And he said he will come back.
I powiedział, że powróci.
So there is the first coming of the Lord
A więc istnieje pierwsze przyjście Pana,
in flesh and blood.
kiedy przyszedł i żył tutaj w ciele i krwi i miał krew.
There is a second coming of the Lord
Jest też drugie przyjście Pana
in glory and light.
w chwale i świetle.
So what shall we do between the first coming and the second coming of the Lord?
Pytanie brzmi, co my mamy robić pomiędzy pierwszym przyjściem Pana a powtórnym przyjściem Pana.
Jesus says,
Jezus mówi,
beware to do your responsibilities.
bądźcie uważni i czujni, wypełniając swoje obowiązki,
We are his servants.
bo my jesteśmy Jego sługami.
And he has entrusted with us some responsibilities.
A On powierzył nam określone odpowiedzialności.
As a father of the family,
Na przykład odpowiedzialność jako ojcu, ojcu rodziny, albo jako matka rodziny, jako mąż, jako żona,
or as a mother, as a husband, as a wife, as a father, as a child.
jako ojciec, jako dziecko.
Go on doing your responsibilities.
I dlatego masz cały czas wypełniać swoje obowiązki.
That is the best preparation for all the dimensions of the Lord's coming.
I to właśnie jest najlepszym przygotowaniem na wszystkie wymiary powtórnego przyjścia Pana.
Whether it is historical,
Bez względu na to, czy będzie to, to przyjście historyczne, czy osobowe, eschatologiczne,
personal, eschatological, go on doing your responsibilities.
cały czas wypełniaj swoje obowiązki.
Keep alert to do your work.
I cały czas bądź czujny, żeby prawidłowo wykonywać swoją pracę.
That is for the servants.
To jest polecenie dla sług.
And then there is the doorkeeper.
Ale jest jeszcze odźwierny.
And here we have the ecclesiastical dimension,
I w jego przypadku mamy wyraz wymiar eklezjastyczny.
which is also sacramental.
Jest to również wymiar sakramentalny.
I am taking two more minutes.
Zabiorę wam jeszcze dwie minuty.
Who is the doorkeeper?
Kim jest odźwierny?
We came to this church
Wszedłeś do tego kościoła,
and our parish priest opened the door for us.
bo otworzył ci je ksiądz proboszcz.
He's the doorkeeper.
To on jest odźwiernym.
So we entered the church.
A więc weszliśmy do kościoła
And then what do we see?
i co tutaj zobaczyliśmy?
We see him at the Lord's altar.
Zobaczyliśmy księdza proboszcza przy ołtarzu Pana.
So he stands in the Lord's place.
A więc stanął w miejscu Pana.
And in Jesus,
I przez Chrystusa, z Chrystusem, w Chrystusie
with Jesus, through Jesus, he pronounces Jesus' word.
wyp- zaczął wypowiadać słowa Jezusa.
This is my body.
To jest moje ciało.
This is my blood.
To jest moja krew.
That word catches life.
I te słowa ożyły.
What he, what he speaks in Jesus' name
To, co ksiądz powiedział w imię Jezusa,
actualizes, happens.
zaczęło się dokonywać.
The word becomes active and alive.
Czyli słowo stało się aktywne i żywe.
And we have the Lord.
I mamy Pana.
Saint John Maria Vianney asked his parishioners,
Święty Jan Maria Vianney zapytał swoich parafian, kim jest kapłan?
who is a priest? A priest is a man
Kapłan to człowiek,
whom God obeys.
któremu posłuszny jest Bóg.
Priest is a man whom God obeys.
Kapłan to człowiek, któremu posłuszny jest Bóg.
The priest raises his hand,
Bo kiedy kapłan wznosi ręce i patrzy w niebo i mówi Bogu, ześlij swojego Ducha Świętego
looks to heaven, tell God, send your Holy Spirit and make holy these mysteries,
i uświęć te tajemnice,
and God obeys him.
wtedy Bóg jest mu posłuszny.
The priest opens the door of heaven,
Czyli kapłan otwiera drzwi nieba.
doorkeeper,
Odźwierny.
doorkeeper of the sacraments.
Odźwierny sakramentów.
And the Lord, we have the Lord.
I mamy Pana.
We can touch him.
I teraz możemy Go dotknąć,
And when we receive the Holy Communion,
a kiedy przyjmujemy Komunię Świętą,
he remains within our stomach,
to jest w naszym żołądku
penetrating all our existence.
i penetruje całe nasze jestestwo.
He remains within us
Jest w nas, w naszym wnętrzu,
as he remained in the womb of Mother Mary.
tak samo jak był w łonie Matki Bożej.
Some of you receive the Holy Communion in the hand.
Niektórzy z was przyjmują Komunię Świętą do ręki.
You take the Lord as Simeon take the infant, took the infant Jesus in his hand.
Czyli bierzesz do ręki swojego Pana, tak jak prorok Symeon wziął Dzieciątko Jezus w swoje ręce.
Incarnation continues till the end of the world.
A więc wcielenie trwa aż do końca świata.
This is the effect of incarnation and resurrection.
To jest skutek wcielenia i zmartwychwstania.
Therefore, Saint Bernard of Clairvaux said,
I dlatego święty Bernard z Clairvaux powiedział, że pomiędzy pierwszym przyjściem Pana a drugim przyjściem Pana
between the first coming and second coming of the Lord, there is the middle coming of the Lord.
jest jeszcze Jego przyjście środkowe.
Pope Benedict the sixteenth said,
A papież Benedykt szesnasty powiedział, że każda Najświętsza Eucharystia
every Holy Eucharist is a foretaste of the second coming of the Lord.
jest przedsmakiem powtórnego przyjścia Pana.
The Lord comes now, right now,
Pan przychodzi teraz, dokładnie teraz, do swojego kościoła, w swoim kościele, w swoim sakramencie.
in his church, in his, in his sacrament.
And the Lord comes to us,
I przychodzi do nas
making us a living tabernacle.
i czyni z nas żywe tabernakulum.
So beware to be a living tabernacle.
A więc bądź czujny, bo jesteś żywym tabernakulum.
Keep alert that you are a mobile living tabernacle.
A więc uważaj, bądź uważny, bo jesteś mobilnym, żywym tabernakulum.
You carry the Lord.
Niesiesz w sobie Pana.
Carry him to other people
A więc zanieś Go do innych ludzi i kochaj ich.
and love them. In this way we imitate the Lord.
I w ten sposób będziesz naśladował Pana, bo On do nas przychodzi, chociaż jesteśmy tego kompletnie niegodni.
He comes to us, even though we are unworthy. Let us take the Lord to others
A teraz my bierzmy Pana do innych i kochajmy ich,
and love them, even if they are unworthy.
nawet jak są tego niewarci.
And let the Lord come anytime we are ready,
I niech Pan przyjdzie, kiedy chce. My jesteśmy gotowi,
because it is our Lord who is coming,
bo to przecież nasz Pan przychodzi, nasz Zbawiciel.
our Savior. So let us pray for, pray with the early church, Maranatha.
Dlatego módlmy się z pierwszym Kościołem Maranatha.
Lord, come.
Panie, przyjdź.
Amen.